Witam Cię, uwodzicielu, witam Cię, podrywaczu, witam Cię, graczu w kolejnym moim fantastycznym, niepowtarzalnym wideo. Powiem Ci dzisiaj trochę więcej na temat tego, dlaczego zawsze, ale to zawsze, warto jest podejść i zagadać do dziewczyny czy do kobiety, która Ci się właśnie spodobała, którą minąłeś na ulicy, na zakupach, w galerii handlowej czy w dowolnej sytuacji w ciągu dnia. I oczywiście opowiem Ci tu historię, bo bardzo lubię historię opowiadać, żeby pewne rzeczy zobrazować. Otóż będąc ostatnio nad Wisłą, zupełnie przypadkiem usłyszałem kilka metrów dalej rozmowę trzech dziewczyn, bo okazało się, że były trzy, i dyskusja była o tym, jacy mężczyźni się im podobają, co lubią u facetów itp. Itd. I jak się okazało, generalnie temat był taki, że każda ma trochę inny gust i jedna z nich, która mówiła najwięcej, mówiła, jak to możliwe, że jej koleżance podoba się blondyn, nawet jeżeli jest wysoki i przystojny, no bo ona nie lubi tych brunetów, no, tych, przepraszam, blondynów, tylko ona lubi brunetów, prawda? I jak to w ogóle jest możliwe, że blondyn się może podobać, tak? Nawet tam było jakieś pytanie, ona powiedziała, no tak, ten kolega był pachnący, ładnie pachniał, był wysoki, ale jest blondynem. I poszła taka dyskusja, że ona, owszem, podkreśliła, że to jest tylko jej gust, że każda ma inny gust, ale ona bardzo podkreślała, że ona chce tylko brunetów, bo to lubi, bo ma takie fantazje, takie wyobrażenia i tak dalej, i tak dalej. I raczej by chciała, żeby to brunet do niej zagadał w jakiejś tam spontanicznej sytuacji, jak to się mówi, tajemniczy nieznajomy. I bardzo dało mi to do myślenia w kontekście tego, że tak naprawdę zawsze warto jest podejść do takiej dziewczyny, która ci się spodobała, chociażby z tego powodu, bo nigdy nie wiesz, której się spodobasz. Jedna będzie chciała blondynów, inna brunetów. Ja widziałem mnóstwo takich par, że blondynka była z blondynem i w ogóle to nie miało dla niej znaczenia, więc to jest raczej jakiś tam przypadek wyjęty, powiedziałbym, z populacji. I tak naprawdę zawsze, jeżeli dużo działasz, dużo podchodzisz, to wpasujesz się w profil części kobiet. Część kobiet powie, on nie jest w moim typie, ale będzie też pewien procent kobiet, które będą tobą zaintrygowane tym, że zagadałeś, ponieważ powiedzą po prostu, on na początku nie był w moim typie, ale tak fajnie zagadał, sposób, w jaki do mnie mówił, sposób, w jaki na mnie patrzył, spowodował, że po prostu poczułam ochotę na więcej. I to jest tak, że im większą statystykę wyrobisz na przykład gdzieś w galerii handlowej, czy w ogóle jak wychodzisz na miasto, tym bardziej zwiększasz statystykę właśnie tych dziewczyn, którym potencjalnie będziesz się podobał. I zawsze będzie tak, że jak będziesz podchodził do większej ilości kobiet, to będziesz otwierał zarówno takie, które powiedzą, że jesteś w ich typie, jak i takie, które będą miały nieco inny gust. Jednak na tym etapie nie ma to żadnego znaczenia.
Nie ma to żadnego znaczenia, bo mając umiejętności związane z uwodzeniem, które rozwijasz na przykład na moich szkoleniach, możesz spodobać się dziewczynie, która oglądając Twoje zdjęcia wcale nie dałaby Ci lajka, serduszka, wcale by nie przesunęła w prawo Twojego profilu, ale na żywo, dzięki temu, że Ty jesteś dobry albo bardzo dobry z kobietami, nie musisz się tym zupełnie przejmować, bo ten wygląd jest drugorzędny, on ma znaczenie na portalach randkowych, gdzie decyduje tylko zdjęcie, ponieważ zdjęcie albo Cię przepuszcza dalej, czyli jest ta rozmowa, albo tej rozmowy w ogóle nie ma. Tutaj nie ma to takiego znaczenia, bo Ty sam decydujesz, do której dziewczyny zagadasz. Nie decyduje o tym algorytm aplikacji randkowej, nie decyduje o tym dziewczyna, która przesuwa zdjęcia, tylko Ty o tym decydujesz, więc Ty rozdajesz karty. Jest to sytuacja bardzo komfortowa, natomiast to jest sytuacja, która wymaga właśnie po prostu wyjścia ze swojej strefy komfortu. Po prostu tego, żebyś wyszedł z domu, ruszył dupę i zaczął podchodzić do pięknych kobiet. Czyli tak naprawdę na ulicy jesteś w stanie poderwać dziewczynę, która w internecie nie byłaby tobą zainteresowana. Koniec, kropka. I powiem raz jeszcze. Na ulicy, w galerii handlowej w ciągu dnia spokojnie jesteś w stanie poznać, poderwać dziewczynę, która na aplikacji randkowej w internecie nie byłaby zainteresowana pisaniem z tobą. Dlaczego tak jest? To są setki powodów, nie będę w to wnikał. Natomiast na żywo po prostu masz dużo więcej narzędzi, które możesz wykorzystać, za pomocą których możesz działać. Jak chociażby twój głos, twoja prezencja, twój zapach, fajne perfumy, fajny styl. To wszystko możesz pokazać na żywo. Dlatego uważam, że ludzie powinni jednak poznawać się na żywo. Co więcej, jak działasz na żywo, to pozwalasz im poznać samego siebie, otwierasz też tym kobietom szansę na poznanie ciebie prywatnie. Tego, że potrafisz nie tylko fajnie zagadać, ale też fajnie spędzić z nią czas na randce, dając jej fajne doznania, fajne emocje, powodując, że to ona będzie fantazjowała o tobie i nie będzie się mogła doczekać kolejnego spotkania z tobą. Możesz sobie zadać proste pytanie, czy ona będzie fantazjowała o chłopaku, który zagadał do niej na zakupach, który zrobił to na tyle fajnie, że ona poszła z nim od razu na kawę, na błyskawiczną randkę. Jeszcze udało mu się wkręcić sporo emocji, jeszcze opowiedział jej jakieś historie, które wpływały na jej emocje, powodowały, że ona zaczęła być coraz bardziej zafascynowana, może nawet lekko wilgotna, podniecona. Czy ona będzie fantazjowała o gościu, który do niej napisał na aplikacji randkowej? No tutaj jakby sprawa jest prosta, tak? Działanie na żywo wymaga pokazania pewnej pewności siebie, wymaga pewnych umiejętności interpersonalnych, umiejętności aktorskich, wymaga tego, żebyś miał dobry głos, takie pewne siebie spojrzenie, żebyś nie opuszczał wzroku. Trzeba to wszystko kontrolować.
Czyli musisz być takim kompletnym graczem. Dlatego wiele osób hejtuje uwodzenie w ciągu dnia, bo wiedzą, że oni nie są kompletni w tym uwodzeniu, nawet nie mają opanowanych podstaw. Nie chce im się, bo są leniwi, żeby to wszystko opanować, te poszczególne elementy. Dlatego wolą pisać głupie komentarze, hejtować, walić sobie konia, brzydko mówiąc, i spędzać czas w domu. Ale oczywiście każdy jest kowalem swojego losu, każdy sam decyduje o swojej przyszłości, więc często jest tak, że jak zabierasz dziewczynę na błyskawiczną randkę w ciągu dnia, to możesz działać najwięcej. Właśnie jedne z moich najfajniejszych akcji w podrywie to były te, gdzie od razu w galerii handlowej zabierałem dziewczynę na kawę, dziewczynę właśnie, do której zagadałem. Czasami to były jakieś lody czy jakieś drinki i wtedy wiadomo, że dziewczyna była jeszcze podekscytowana tym samym podejściem, była na takich wysokich emocjach, podekscytowana tym, że zagadał do niej fajny nieznajomy, ale przede wszystkim poszła na randkę, bo mogło być też tak, że na tej randce po prostu dawno nie była, więc ona podwójnie doceni Twoje podejście. Tak naprawdę, jeżeli zadbasz o odpowiednią logistykę, w rozumieniu tego, że wybierzesz fajny lokal, to na takiej błyskawicznej randce może dojść między Wami do pocałunku, często także do różnego rodzaju pieszczot. Jeżeli na przykład w trakcie pocałunku położysz jej dłoń na swoim kroczu, na swoim rozporku i widzisz, że ona nie ucieka od tego, a wręcz przeciwnie, zaczyna cię namiętnie masować, dotykać, zauważasz u niej takie sygnały podniecenia seksualnego, chociażby takie jak powiększona dolna warga. Mam tu oczywiście na myśli jej usta, lekko taki przyspieszony oddech, czasami takie plamy na dekolcie, jeżeli to jest dziewczyna o jasnej karnacji, na przykład blondynka. Często takie sygnały podniecenia możesz wychwycić i właśnie musisz być na tyle dobrym, na tyle kompletnym graczem, żeby te wszystkie sygnały wychwytywać. Więc tutaj to wszystko jest bardzo istotne, ponieważ tym wszystkim możesz tak naprawdę zapunktować. Dlatego będąc graczem kompletnym, zawsze warto jest podejść do dziewczyny, która Ci się spodoba. Nawet jeżeli coś pominiesz, nawet jeżeli o czymś zapomnisz, nawet jeżeli to podejście nie będzie perfekcyjne, to i tak jesteś o 10 klas wyżej od tych wszystkich, którzy tylko patrzyli się na nią, a ani jeden z nich do niej nie zagadał, prawda? Więc Ty wtedy wygrywasz. Tak naprawdę nieważne jest to, czy ją poderwiesz, ważne jest to, czy zrobiłeś wszystko, co w Twojej mocy, wszystko, co potrafisz i wszystko, co dało się zrobić w tym momencie, w tej danej chwili, żeby ją poznać i żeby albo się wymienić numerem i umówić się na kawę w innym terminie, albo pójść od razu na błyskawiczną randkę. Najważniejsze jest to, czy zrobiłeś wszystko, co w Twojej mocy.
I jeżeli chcesz nabyć takie kompetencje, jeżeli chcesz nauczyć się, w jaki sposób te kobiety poznawać swobodnie, finezyjnie, z taką lekkością, co też daje niesamowite poczucie satysfakcji tobie jako mężczyźnie, bo nie tylko to, że pracujesz, rozwijasz się, zarabiasz kasę, ale przede wszystkim to, że też poznajesz kobiety, zdecydowanie daje też poczucie spełnienia i poczucie satysfakcji. Jeżeli chcesz się w tym temacie rozwijać i jeżeli zgadzasz się z tematyką, którą tutaj przekazuję, możesz oczywiście do mnie napisać na maila. Na końcu tego wideo będziesz miał adres mailowy i mogę Ci napisać więcej odnośnie moich warsztatów, szkoleń, treningów, tak żeby się spotkać na żywo, podziałać sobie razem 3 dni. Jeżeli chodzi o miasto, głównie Warszawa, ale ewentualnie też wchodzi w grę Kraków albo Wrocław. Możemy takie miasto wspólnie wybrać, ustalić termin i po prostu będziemy działać. Będziesz nabierał pewności siebie, nauczysz się, jak zagadywać, jak pokonywać testy, obiekcje kobiet, jak się z nimi umawiać na błyskawiczne randki i wiele, wiele innych rzeczy. Póki co, bardzo dziękuję Ci, że wysłuchałeś tego materiału do końca i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.